Strona.
Uzasadnienie jest otwarte.
No jest.
Jest tyle. No to ja przeczytam w takim razie
Przeczytaj to uzasadnienie.
uzasadnienie. Załącznik do uchwały numer czterdzieści pięć łamane na trzysta czterdzieści siedem dwa tysiące czternaście Rady Gminy Ostrowite z dnia trzydziestego września dwa tysiące czternastego roku. Wezwanie przez pana Stanisława Basińskiego do uwzględnienia naruszenia prawa w uchwale Rady Gminy Ostrowite numer dwadzieścia osiem łamane na dwieście dwadzieścia trzy dwa tysiące trzynaście w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Ostrowite poprzez zmianę wyżej wymienionego regulaminu i dopuszczenie do stosowania metalowych pojemników sto dziesięć litrów nie znajduje uzasadnienia i nie narusza obowiązujących przepisów. Ponadto należy wskazać, że większość podmiotów prowadzących działalność w zakresie odbioru odpadów komunalnych nie posiada pojazdów dostosowanych do opróżniania metalowych pojemników o pojemności sto dziesięć litrów i dlatego też zmiana regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Ostrowite umożliwiająca stosowanie pojemników metalowych sto dziesięć litrów ograniczyłaby ilość podmiotów składających ofertę w przetargu lub powodowała nawet brak tej oferty, co z pewnością miałoby wpływ na wysokość ceny za odbiór odpadów komunalnych. Ograniczenie ilości ofert nie jest z pewnością w interesie mieszkańców gminy Ostrowite, ponieważ może wiązać się to z wyższymi kosztami odbioru odpadów komunalnych. Mając na uwadze powyższe, w pełni uzasadnienia, w pełni uzasadniona jest odmowa uwzględnienia wezwania do usunięcia naruszenia prawa. Przewodniczący Rady Gminy Jakub Bartosik. Dziękuję.